Witam serdecznie, dziewiętnastego kwiecień. No i podsumowanie, bo kolejne kilka wyjść i nic nie było. Dwa ostatnie filmy to małe przejęzyczenie. To nie marzec, tylko kwiecień, bo chłodno się zrobiło, nie wiem dlaczego tak powiedziałem. To sprostowanie takie i proszę bardzo. Wszystkie okazy, które znalazłem, te takie całe, bo jeszcze było trochę takich ogryzków i łamanych, i takie, i mniejsze, i większe. I można zobaczyć sobie. No, pierwsza to była para z łosia, później para z jelenia, później następna para była i tego samego dnia ten duży był, taki koło trzech kilogramów, ładny, duży. Patrzcie jaki, jaka sztuka, ładny, ten to konkretny. To tego byka brat znalazł, nagrałem filmik też wtedy, bo przy, przykładaliśmy to, ta sama strona i, i tak samo wygląda. Cały rozkład taki sam jest. No i tutaj i te cztery świeże po kolei co będą raz, dwa, trzy i cztery takie małe. No i z łośka też tamtego roczny, ale też ładny, ciężki. Dwa, dwa i pół kilo. Niezły. No i z koziołka jeszcze w domu też leży parostek jakiś. To już nie wyj-, nie będę wyciągał. Trzeba szykować miejsce, bo jeszcze mam trochę z tamtego roku. To tak naprawdę w tym roku znalazłem tyle, co przez siedem lat nie znalazłem. Tak chodziłem, ale chodziłem tak trochę mniej. Teraz w tym roku chodziłem dużo. Ale no rok dobry był. Ojciec znalazł, nie wiem, siedem i brat chyba cztery sztuki. Także nie było, to mój, mój sezon był dobry. Uważam, że tu na naszej regiony lubelskie to zwierzaka tego nie widać za bardzo. To myślę, że jest pełen sukces. No i co? I życzę wesołych świąt przy oglądaniu tego filmiku. Wszystkiego dobrego. No i co? Do zobaczenia. Mam nadzieję, że w tym roku już chyba, nie wiem czy pójdę, jak pójdę, to chyba, że przy tak orientacyjnie przejście, jak znajdę to coś nagram, jak nie, to do zobaczenia w przyszłym sezonie. Dziękuję, pozdrawiam.